Siema widzowie, na samym wstępie chciałbym wam powiedzieć, że już są filmy na moim kanale z Łodzi, z... dlatego obejrzcie sobie, a my już przechodzimy do filmu. A więc jesteśmy już na rundzie. Jestem razem z Jędrkiem, czyli moim bratem. Nie wiem, czy już wiecie.
Elo, widzowie.
Powinniście wiedzieć.
Mamy pierwszą mapę Block Dash Endless.
Block Dash Endless. Mamy i dzisiaj robimy trzy razy Block Dash, a później robimy po jednym razie różne mapki.
To standardowe.
I no.
Tylko różne.
I kto pierwszy wygra pięć rund, wygrywa.
No bo to standardowe.
Nie, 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 nie standardowe, tylko yy, że my jesteśmy sami. I my sobie mapy...
A, że na jednej mapce.
W... Tak, na jednej, bo wiesz, o co chodzi. To po pięć rund nie chcę, żeby film pół godziny trwał. Dzisiaj będzie taki około dwudziestominutowy film, może mniej.
No.
Bo to nie, nie, ryważy, nie, nie rywalizujemy z innymi graczami, tylko gram ja kontra Jędrek, więc to szybko pójdzie, bo albo ja wygram, albo on.
Tak.
Tak, trzy rundki, trzy zero dla Jędrka, jeszcze gdzieś fartem wygrywa na Honey Dropie na przykład i ja robię jeden błąd na, y, jeden jakiś błąd na Rush Hour i wygrywasz pięć zero. Jest koniec filmu. I film trwa ile?
pięć minut? dziesięć. Nie wiem, że dziesięć.
dziesięć minut. Czyli trzy to może być dwa jeden dla kogoś. Albo trzy zero. Bo nie może być zero zero.
Albo trzy, cztery.
No. Na pewno ktoś wygra tę rundę. Ale kto to nie wie. Nie! Tak jest! Wygrałem? Tak, wygrałem. A więc drugi raz z trzech gramy. Widzowie, tak jak mówiłem na wstępie filmu, już czekają na was filmy z Łodzi, z Ancymondo, takiej sali, ogr- ogromnej sali zabaw.
Tak.
Są film, w sensie są filmy. Są dwa filmy, jeden short, jak pobiłem swój rekord w robieniu salt, i drugi długi film z kolegą, u którego byliśmy na Sylwestra, i właśnie z Jędrusiem G G.
Uhuhu! Sięgnąłem!
Ej, widzowie, jeżeli, jeżeli chcielibyście tak kiedyś, nie, może na wakacje, stworzyć taki kanał, gdzie będę ja tylko z Jędrkiem, to dajcie nazwę w komentarzu, bo ja włączę filmy pod tym, ja włączę komentarze pod tym filmem. Włączę. I ten, kto ogląda teraz, niech yy, spróbuje dać nazwę, albo wymyślę i zostawi suba.
I zostawi suba. <laughs> Chyba że już macie.
<laughs> Nie no, dobra. Chyba że już macie, ale dobra, do subskrypcji nie zmuszam. Mm. <clears throat> No.
O, czekaj, patrz to.
Oho.
A, wygrałem. Po co to zrobiłeś?
Nie wiedziałem, nie wiedziałem, że ta końcówka jest.
Także widzowie, piszcie sobie, żeby, jeżeli chcecie, żebyśmy mieli kiedyś taki kanał, gdzie będę ja tylko z bratem i tylko, nie wiem, filmy z jakichś wyjazdów.
Puszczą grupę.
Ale w sensie takie bez gier. To dwa kanały. Podajcie nam nazwę dwóch kanałów. Jeden, gdzie będziemy nagrywać tylko z wyjazdów, albo z jakichś, na przykład, nie wiem, po prostu z naszych jakichś, po prostu jak będziemy coś robić na dworze, na dworze, o. A drugi, drugą nazwę wymyślcie sobie jak z, z, z grami, no. Także ja zapraszam mojego brata. Sorry, że ja tak gadałem długo i nie mogłem się wypowiedzieć, ale widzimy...
Ale ja nie mogę, jak jest się w grupie, to co, nie można dołączyć, ja nie mogę nic zrobić.
No. Dobra, widzimy się na rundzie.
Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj czas, póki jeszcze trwa.
Yy, co? <laughs> Dobra, gramy rundę.
Tak.
Gramy, gramy, gramy w bam, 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 gramy sobie w rundę i jesteśmy specjalni. Albo widzowie.
Jesteśmy braćmi. No w prawdziwym życiu też jesteśmy braćmi. Stumble Guysie po pierwszej fali.
Mhm. Ej, dobra, widzowie, bo ja mam taki pomysł na Stumble Guysa tylko, na nasz kanał taki wspólny, że ja z Jędrkiem. Specjalni bracia. Bo mamy razem specjalne skiny.
<laughs> Ale możemy zawsze zmienić sobie.
No, to wymyślcie jakiś kanał taki dla nas, że będziemy nagrywać coś na dworze.
Wow! Ty, ty to widziałeś?
Tak.
Z samej krawędzi.
Aha, jest dwa zero dla mnie, nie?
No.
No to musisz to nadrobić. A.
Teraz muszę trzy razy wygrać, będę wygrywał. Potem jeszcze do czterech, cztery, dwa i nie mogę przegrywać. Muszę jeden raz potem.
A mówiłem, że dla kogoś będzie dwa jeden albo trzy zero. No w sumie, bo nie ma innej możliwości.
Łoho! Widzieliście to?
No. Ej, w sumie nie ma innej możliwości niż dwa jeden. Albo trzy zero.
Ja zawsze robię pojazd.
Nie! Przegrałem!
Jest.
dwa jeden. No. No. Ej, po co? Dobra, gramy.
<laughs> Napiszcie w komentarzu, czy znacie tą piosenkę. Ja, ja wystartowałem na najwolniejszych autach.
Czemu tu jest kosmos?
Pamiętam.
A! I gramy teraz po jednej rundzie na innych, na coraz to dziwniejszych. Nie no dobra, <laughs> po prostu inne mapki. Teraz będą co jedną rundę.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy umiecie tego trika.
Co?
Proste to jest.
Oj, ojej, lagi.
Tak na,
Dobra.
tak na krawędź.
Okej. Niech ci będzie. A teraz patrzcie to, widzowie.
Ej.
Umiecie to?
A umiecie to? Trzy salta? Co ty? Czemu ja miałem takie zacięcie, że ty byłeś na samym dole woda?
Nie wiem.
Napiszcie w komentarzu, czy macie też tą emotkę.
No nie, cicho, nie!
Akurat nie widzieliście, no to, no to,
Dwa do dwóch.
no to fajnie.
Sympa papa lubela, la mia, la mia, a pało pało była i lagamy w stabla sympa pa.
Ela, ela.
Dobra, nieważne. Paint Splash Slide.
Slajd tak, to jest. Aha. <laughs> Spadłeś?
No.
I to, to jest właśnie takie szybkie.
To wszystko jest możliwe, muraszki są szczęśliwe.
Ej, co jest? Ja zrobiłem sto osiemdziesiąt. Jest, zrobiłem sto osiemdziesiąt.
To wszystko jest możliwe. Bracia są szczęśliwe. Co?
Czyli nie, przez dwadzieścia sekund nie mogłem ruszyć.
Gramy w Stumbla przez dwadzieścia cztery godziny.
Ja już jestem na mecie!
Co? Jest trzy dwa!
Ja, ja, ciągle, ja ciągle na...
Znowu ze mną wygrasz! Icy Heights. Widzowie, nie wiem, czy poprzednia runda się nagrała. E, w sensie, poprzednia runda była to, że Jędrek ze mną wygrywa trzy dwa.
Jest! Co to się nagrzewa?
Co? Poprzednia runda była taka, że Jędrek ze mną wygrywa trzy dwa. Jeżeli się nie nagrała, to sorry.
Lagi!
No.
Jezu, ja mam lagi, jakbym, jakbym miał dwa miliony pingu.
Ile?
Teraz mam, jakbym miał dwa pingu. Cala, cala, pa, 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 pa.
O! Wy będzie trzy trzy! Bane!
Ja akurat sobie też zrobię to.
A, siema. Jeszcze tylko cały styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. No niestety. Ale...
Super lava slide.
Uuu. Oj. No co ja nie umiem w to grać?
Co ja robię? Ja ciągle
No co jest? Nienawidzę tego. No przestań się śmiać!
O, robię!
Gdzie ty jesteś?
Jestem koło tego wulkanu. Nie, nie.
No. Widzowie, wy to widzicie?
Jestem na ostatniej przeszkodzie.
Mhm.
I...
No chwilę, poczekaj, bo ja byłem na dnie! cztery trzy! Jeszcze jak wygrasz tą mapę, którą jeszcze widzowie nie wiedzą, co będzie, to wygrywasz. Teraz nic nie śpiewamy, widzowie, niestety.
O nie! Dobra, widzowie, będzie cztery cztery, bo ja tutaj przegram.
No, akurat tutaj ja jestem dużo lepszy od mojego...
No chyba, że będę miał jakiegoś mm, giga...
Ratuj mnie! Jędrek.
To chyba ty mnie ratuj.
Tu. Tu, tu nic nie jest możliwe, zwierzęta nie są szczęśliwe.
Co? Auto mnie wybiło i, i przeskoczyłem na tym najwyższym.
Tak?
No.
A wiesz, że ja mam cztery życia, a ty?
Pięć.
No co? To każdy mówi, ile ma żyć, jeżeli zginie.
Cztery. Jest cztery. Ła!
Szybko odpal się. Nie, mam trzy.
Ja daję cztery.
O, jeden na dachu samochodu.
Co jest?
A, mam dwa.
Jestem świetny.
A ja mam dwa.
A ja daję cztery. Blok!
Jeden! Mam jeden!
Masz jeden. Jak ja wygram to.
Nie może... Nie, to nie może być. To nie może być. Ile masz? Trzy? Nie, to nie może być kolejny taki film, że ty ze mną wygrywasz. Jeden?
Dobra.
A! Ja już nie mogę! Ja nie mogę w to grać! Nie, nie, nie! Jest! Cztery cztery! I teraz Jędrek wybiera decydującą mapę. Widzowie, ostateczna mapa. Aj, widzowie, był odcinek z OneBlocka, gdzie, gdzie budujemy wieżę. Okej.
Jak to wygląda dwie osoby?
Może być. No. I może być. I to był odcinek pierwszy z trzech. Wtedy co mówiłem. I odcinek drugi już ja wam... Ty, środek od razu wybuchnie.
Nie, środek nie wybuchnie. Ale ty byś wybuchnął.
Nie, środek bardzo często wybucha.
Jest to w środku.
No i co ty gadasz?
No patrz, to nie zniknęło. A w sumie to już zniknęło.
Ale zniknie. No właśnie. Ja stoję na środku.
No, widzowie. Dlatego, <clears throat> kiedy Jędrek... O Jezu. Jędrek, kiedy nagrywam odcinek drugi? Z One Blocka.
Yy, znowu.
I... Kiedy?
Dzisiaj.
Nie no, nie dzisiaj, gościu. Jeszcze mam trening.
Ej, czas tutaj jest.
Weź mnie nie popychaj.
Tutaj jest czas.
No, no nie, my razem wygramy zaraz. Jędrek, nie popychaj mnie. Oj.
Nie chcę cię...
Oj. Oj. O Jezu, Jędrek.
Ja nie chcę cię spychać.
No to nie, nie wchodź we mnie.
Jezus. <laughs>
Także widzowie, Jędrek, jak myślisz? Wygrał! Nie! Ja tego filmu nie wrzucam! Ja tego nie wrzucę! Jest... I jeszcze na tej cieszynce pokazuję, że ci jest zimno, tak? No nie no!